Cześć, witam w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj taki temat w, na czasie u mnie. Porozmawiamy sobie o niechęci i niezadowoleniu i narzekactwie. Natomiast za, zanim do tego przejdziemy, przypominam, że możecie subskrybować ten kanał. Zawsze poniżej też daję wszystkie linki do różnych swoich miejsc, przede wszystkim też na mojego bloga, gdzie możecie zapisać się na newsletter. Przypominam, że prowadzę podcast, możecie go słuchać tutaj na YouTubie, a także jeżeli sobie klikniecie poniżej i wejdziecie na bloga, tam też go znajdziecie. Także będzie fajnie, jak dołączycie do całej tej rzeszy ludzi, która, która mnie śledzi. <laughs> Dobra, <laughs> teraz tak na serio i przejdźmy w ogóle do tematu. Więc tak, poniżej jest link do podsumowania tego tygodnia. No, no nie ma tam za wiele rzeczy, nie, nie jest jakieś to nie wiadomo, jakiś super, nie był to nie wiadomo jakiś, jakiś super wydajny tydzień, gdzie nie wiadomo jak dużo rzeczy się działo. Czasami tak po prostu bywa, tak? Dru- druga strona medalu jest taka, że to był miesiąc, tydzień kończący miesiąc i z reguły najwięcej rzeczy, które zrobiłem w tym tygodniu i tak ląduje w podsumowaniu miesiąca, które było opublikowane wczoraj, więc jak coś to zapraszam, link poniżej. No właśnie, natomiast do tego dążę, o tym będzie, o, o tym jest ten odcinek, o, o jakiejś niechęci i o wpadaniu w narzekactwo, na przykład spowodowane tą, tą niechęcią. No i, i o co chodzi? Czasami po prostu tak jest i trzeba to zaakceptować, że mamy jakiś trochę gorszy okres. Już nie raz o tym na pewno rozmawialiśmy tutaj w różnych odcinkach, nie raz o tym wspominałem. Wspominam też o tym w podcaście i czasami jest to napisane właśnie też w moich podsumowaniach tygodnia. I wszystko pięknie, ładnie, tak. To akceptujemy to, że czasami jest gorzej i już koniec, kropka. Natomiast jest jedna taka rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę. To jest budowanie się niechęci z różnych powodów, tak? No, no, jeżeli, jeżeli jakaś niechęć zakrada się do nas, do, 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 nasz, do, do naszej głowy, do naszych emocji, no to coś, coś jest nie tak. No i właśnie, jeżeli mamy jakieś przeglądy tygodniowe, a już na pewno miesięczne, jeżeli to robimy, to powinniśmy to wyłapać. Je, a zwłaszcza jeżeli prowadzimy jakiś dzienniczek i najlepiej codziennie sobie coś w nim zapisujemy, to wtedy tym bardziej powinniśmy to wyłapać. Oczywiście po jednym, dwóch, trzech dniach niekoniecznie jest powód do paniki i może nawet po jednym tygodniu, kiedy jesteśmy trochę bardziej niechętni do działania, też niekoniecznie jest powód do paniki, zwłaszcza kiedy jest jesień i jest okropna pogoda, zwłaszcza tak jak w Szkocji. E, to może zniechęcać. Okej, bywa, tak? Natomiast powinniśmy mieć świadomość tego, że to się dzieje, bo jeżeli tego nie zrobimy, to ta niechęć będzie się przeradzała w narzekanie. Będziemy coraz bardziej niezadowoleni, to będzie się budować, to będzie rosnąć i będzie coraz trudniej to pokonać.
To jest droga donikąd i e, skończymy źle, jeśli o to nie zadbamy. Dlaczego o tym mówię? No bo y, mogą być naprawdę prozaiczne powody, dla których y, właśnie czujemy niechęć, tak jak mówię, nawet jak pogoda, po prostu kiepski dzień, jest ponuro, jest ciemno, jak widzicie, światło świeci, chociaż jest y, dziewiąta dochodzi, no ale jest ciemno, no i już, jest ponuro <laughs> na dworze, więc tak to bywa. To ma wpływ na nas i, i czasami nie potrafimy tego obejść, czy coś. Natomiast problem rodzi się, gdy to się buduje. I cały zeszły tydzień zrobiłem sporo rzeczy, a wydaje się, jakbym zrobił bardzo mało, bo cały czas mi w głowie ta niechęć siedzi. Bo trudniej było mi się zebrać z łóżka, trudniej było mi iść pobiegać, trudniej było mi siąść do swoich zadań, bo czułem się bardziej zmęczony, jakiś obolały, nie wiem, no znowu mi trochę plecy doskwierały, mm, czułem się trochę bardziej zabiegany i tego typu sprawy. To wszystko, to wszystko na nas wpływa. No i tak, efekty tego tygodnia nie były może tak dobre jak zeszłego tygodnia. To wcale nie jest powód do paniki, także akceptuję to, tak bywa i ruszam dalej. Nie wiem, czy jest tu nie wiadomo jaki morał, <laughs> bo to są takie rzeczy, które ktoś może oglądać i powiedzieć, no przecież to jest oczywiste, po co ty gościu o tym mówisz, nie? Oczywiste rzeczy najczęściej przelatują nam przed oczami, bo są oczywiste i najmniej zwracamy na nie uwagę, a często najwięcej nam szkodzą. Więc dlatego o tym mówię, bo to jest bardzo, bardzo ważne. To naprawdę jest bardzo ważne. A morał, jak sobie z tym radzić? No przede wszystkim, tak jak powiedziałem, jeżeli mamy jakieś przeglądy, to wyłapiemy to i miejmy to na uwadze. I jak to się przedłuża, kiedy my już się spodziewamy, że to się naprawi, no to trzeba coś z tym zrobić. Co? Całe mnóstwo rzeczy. Nie wiem, pogadać z kimś, zająć się czymś przyjemnym, nie wiem, trochę sobie zwizualizować, dokąd chcemy iść, jakąś, zro-, zrobić sobie jakąś taką afirmację, że, że damy radę, kiedy, kiedy, kiedy czujemy, że ten cel może się trochę nam wyślizguje z rąk i tak dalej. Różne y, tego typu rzeczy. Zresztą, przypominam, y, gościłem w siedemdziesiątym pierwszym odcinku podcastu y, Firma Online, gdzie było o kryzysie, więc podlinkuję i gorąco zapraszam sobie do przesłuchania w razie, gdybyście właśnie mieli takie problemy. No i tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo. Usłyszymy się za kilka dni przy kolejnym odcinku vloga. Trzymajcie się ciepło. Cześć!